Oto Klemens Klimek Murańka. Świetnie spisywał się ten 13-latek w skokach próbnych. Ponad 120 metrów, bardzo ładnie układa się w powietrzu, nisko położony. Daleki, daleki skok Klemensa Murańki. Fantastycznie pofrunął ten młody chłopak, przypomnę, 13 lat zaledwie.
Klemens, kapitalnie 126 metrów, obejmujesz prowadzenie w Mistrzostwach Polski.
O, tak, bardzo z tego skoku się cieszę. Był dobry. Nie, nie, nie.
A drugi? Czujesz się tak, że drugi skok również możesz taki mieć długi?
No zależy, no. Może będzie gorszy, może będzie lepszy, tego to ja już nie wiem.
Najmłodszy reprezentant startujący w zawodach Pucharu Świata w tym sezonie nie punktował. Parę razy udało mu się wejść do konkursów o awansie do finałowej trzydziestki. Jak na razie jeszcze ten młody skoczek, młodszy z braci Kotów, może zapomnieć, chociaż teraz bardzo dobry skok Maćka Kota. On już tu w serii próbnej również prezentował się doskonale, latał powyżej 120 metrów. 122,5 metra, tak daleko pofrunął jeden z członków naszej kadry na turniej czterech skoczni. Przypomnę, prowadzi cały czas Klemens Murańka, na drugim miejscu Łukasz Rutkowski, Klemens Murańka 126 metrów. Dobry, dobry skok Dawida Kubackiego. To jest członek kadry B, a obok Macieja Starowicza jest właśnie Maciej Kot.
Maciek, bardzo dobry skok, 122,5 metra, dalej niż twój brat. Zastanawialiśmy się przed chwilą, kto wygra rywalizację w rodzinie twojej.
No, skoczyłem dalej od brata. No, wiadomo, nie skupiam się na tym, żeby skakać dalej od brata, czy dalej od innych zawodników. Skupiam się po prostu na skoku. A ten skok nie był bardzo dobry. Trochę po wyjściu z progu lewa narta mi opadła, nie wiem czemu. No i nie był to taki bardzo dobry skok.
Druga seria przed tobą. Walczysz o medal Mistrzostw Polski.
No, mam nadzieję, że powalczę.
Dziękuję bardzo. Trzymamy kciuki za drugi udany skok. Halo Sebastian.
Maciej Kot, życzymy mu oczywiście powodzenia w serii finałowej. Przed momentem Dawid Kubacki, który skoczył 116,5 metra, a na Państwa ekranach Krzysztof Miętus, także jeden z reprezentantów kadry A, 122,5 metra, daleki, ładny skok. 21-letni skoczek, urodzony w Bielsku Białej. Zaczął skakać. Oto na Państwa ekranach Zbigniew Klimowski, jeden z asystentów Hannu Lepisto, czyli trenera kadry A. Stefan Hula zaczął skakać pod okiem swego ojca, również Stefana, brązowego medalisty Mistrzostw Świata w kombinacji norweskiej Falun. Ojciec Stefana zdobył ten brązowy medal w 1974 roku. Teraz może być daleki skok, ładnie! Utrzymał się, ależ niewiele brakowało, by przewrócił się Stefan Hula. Jakżeż mocne nogi ma ten chłopak. Przechyliło go tam bardzo mocno na lewą stronę. 124 metry. 124 metry, ładnie.
Piotr Żyła. Znowu Zbigniew Klimowski daje znać. Daje znak i Piotr Żyła już na rozbiegu. Reprezentant kadry A. Także brał udział już w zawodach Pucharu Świata. Dobrze spisywał się podczas zawodów Pucharu Kontynentalnego w tym sezonie. Zajmował wysokie miejsca w granicach pierwszej dziesiątki. Może nieco ponad. Niezadowolony ze swojego skoku. I mistrz Polski z Wielkiej Krokwi z 2006 roku, Robert Mateja. 33 lata ma ten skoczek, niezwykle doświadczony. Bardzo ładny, daleki skok Roberta Matei, a więc pokazuje, że on dalej walczy. Będzie się tutaj ewidentnie liczył w rywalizacji o tytuł. 123,5 metra, taką odległość osiągnął. Prowadzi cały czas Klemens Murańka, 126 metrów. Tak daleko nikt tutaj nie skoczył. Wojciech Skupień, były mistrz Polski, przypomnę. Wojtek Skupień w 94 roku zdobywał Mistrzostwo Polski. Potem w 2001 po raz ostatni na Wielkiej Krokwi. 31-letni, 119 metrów, 31 lat. Może to będzie Rafał Śliż na Państwa ekranach z Centrum Szkoleniowego Wisła. Rafał Śliż także ma w swoim dorobku ładny, daleki skok. Potrafi pofrunąć daleko, 124 metry. I Kamil Stoch, ostatni zawodnik. Jak mówi, nie lubi, jak się mówi o nim, następca Adama Małysza, skoczek, który wygrał jeden konkurs letniej Grand Prix. Teraz także będzie daleki skok! Najdalej chyba! Fantastycznie Kamil Stoch pofrunął. Rewelacyjnie, dobra prędkość, prawie 94 km na godzinę na progu. Taką prędkość miał Kamil Stoch. A oto na Państwa ekranach Kamil Stoch, 130 metrów i obok niego Maciej Starowicz.
Kamil, znakomity skok, gratuluję. To pierwszą serię zakończyłeś takim mocnym akordem.
<laughs> No rzeczywiście udało mi się tutaj dobrze skoczyć, chociaż no poziom jest dosyć bardzo wygórowany i no bo Klimek tutaj bardzo dobrze skakał, co jest wielką niespodzianką, chociaż ja się bardzo cieszę, że ci młodzi nareszcie coś zaczynają skakać. I inni też chłopcy bardzo dobrze skoczyli, także poziom jest dosyć wysoki.
Czekamy na drugą serię i trzymamy kciuki, oby to był równie daleki skok. Masz szansę zdobyć Mistrzostwo Polski.
<laughs> A czy ja tutaj nie myślę pod tym względem, żeby zdobywać to Mistrzostwo Polski. Ja chociaż nie ukrywam, że bardzo bym chciał, ale <laughs> po prostu to jest taki trening dla mnie, te ostatnie skoki przed turniejem czterech skoczni, taki sprawdzian wewnętrzny nasz i no i jak widać poziom jest, nasz poziom, który my prezentujemy, jest dosyć wysoki i z pełnymi nadziejami chyba pojedziemy.
A to Dawid Kubacki, 15. zawodnik po pierwszej serii, 116,5 metra w pierwszej serii. 17-latek z Wisły Zakopane. Dobra prędkość na progu, 93,9 km na godzinę. Za moment powinniśmy uzyskać odległość, jaką osiągnął Dawid Kubacki. I 116 metrów w serii drugiej Stefan Hula. Stefan Hula junior, ojciec Stefana Huli, brązowego medalisty Mistrzostw Świata w kombinacji norweskiej w Falun w 1974 roku. Stefan Hula także miał już okazję skakać w zawodach Pucharu Świata. On w powietrzu, piękny, daleki skok. Stefan Hula 124 metry w pierwszej serii. 124,5 metra w serii drugiej. A oto Maciej Kot. Także członek naszej kadry startującej w zawodach Pucharu Świata, najmłodszy zawodnik Pucharu Świata, 16-latek, 122,5 metra. Maciej Kot osiągnął w pierwszej serii. Jak będzie teraz w serii finałowej? Dobry, daleki skok, zdecydowanie dalej. Myślę w granicach 125 metrów. Bardzo ładnie, równo tu skacze podczas tych zawodów nasz najmłodszy reprezentant. A teraz Piotr Żyła. Piotr Żyła, 122 metry w serii pierwszej. Teraz także powyżej 120 metrów. Drobne problemy przy lądowaniu miał zawodnik z klubu sportowego Wisła Ustronianka, także reprezentant Polski. 122 metry. Identycznie jak w pierwszej serii. Krzysztof Miętus, także reprezentant kadry A. Ze startu Krokiew Zakopane, 16-latek, 122,5 metra w pierwszej serii. Teraz bardzo daleki skok. Ładnie pofrunął Krzysztof Miętus. Poczekajmy na pomiar odległości. 125,5 metra. 243,9 łączna nota i Krzysztof Miętus w tym momencie obejmuje prowadzenie, spychając Macieja Kota na miejsce drugie, a Stefana Hulę na miejsce trzecie, a na Państwa ekranach Robert Mateja. 123,5 metra w pierwszej serii. Aktualny jeszcze mistrz Polski na Wielkiej Krokwi z 2006 roku. Jeden z najstarszych skoczków dzisiejszych zawodów. Czy Robert Mateja? No nie. Chciałem zadać pytanie, czy Robert Mateja może nie tyle obroni tytuł mistrza Polski, ale stanie na podium. No i to powoduje, że nota 227,8 punktu Robert Mateja w tym momencie zajmuje szóste miejsce. A na Państwa ekranach Łukasz Rutkowski.
Członek kadry B. Oto Adam Celej, który jest opiekunem kadry B naszych skoczków, dał znak Łukasz Rutkowski. Kapitalny skok w pierwszej serii, bardzo daleko. Bo przecież zajmuje czwarte miejsce. Jak będzie w serii finałowej? Nieco bliżej. Bliżej niż w pierwszej serii. No szkoda, był apetyt na dobry wynik, był apetyt na podium. A teraz 120,5. No i niestety Łukasz Rutkowski w tym momencie zajmuje dopiero szóste miejsce. A to trzeci po pierwszej serii Rafał Śliż. A więc jesteśmy już w gronie zawodników, którzy między sobą walczyć będą o tytuł mistrza Polski, ale słaby skok w wykonaniu Rafała Śliża, 124,5 metra w pierwszej serii, 119 metrów i 233,8 punktów Rafał Śliż. A więc Krzysztof Miętus już na pewno ma medal. Tylko teraz jaki? A to objawienie pierwszej serii. Klemens Murańka, 13-latek. Proszę popatrzeć, jak fruwa to dziecko jeszcze. 126 metrów w pierwszej serii. Brązowy medalista Mistrzostw Polski na średniej krokwi. I teraz bardzo daleki skok także Klemensa Murańki. Nie jest to może najdłuższy skok. 126 metrów skoczył Maciej Kot. No ale 126 metrów Klemensa Murańki, 251,8 punktów i Klemens Murańka już na pewno będzie wicemistrzem Polski na Wielkiej Krokwi. Znowu wielka niespodzianka. A na górze pozostał jeszcze tylko prowadzący po pierwszej serii Kamil Stoch, 130 metrów. Kamil taką odległość osiągnął w pierwszej serii. Nasz jeden z najlepszych skoczków. Jak będzie teraz? Także bardzo daleko, w granicach 126, 127 metrów. I oto prawdopodobnie nowy mistrz Polski na Wielkiej Krokwi. Poczekajmy na pomiar odległości, ale nie wydaje. Tak jest, 128 metrów. Taką odległość osiągnął Kamil Stoch i on też zwycięża w dzisiejszym konkursie. Na Państwa ekranach nowy mistrz Polski.
Kamil, gratuluję, jesteś mistrzem.
<laughs> No rzeczywiście dzisiaj te skoki miałem dobre, chociaż ten drugi, no czegoś nim zabrakło, bo tutaj można było jeszcze trochę polecieć, ale jestem zadowolony, konkurs był dobry. Troszkę mnie Klimek podgotował, <laughs> ale udało mi się tak, że i konkurs, i trening taki miałem dobry przed tym turniejem, że no udało nam się skoczyć tutaj tych kilka skoków i trochę mentalnie się też podprzygotować. <laughs>
No właśnie, wyprzedziłeś moje pytanie, bo nabierzesz takiej pewności siebie, zwłaszcza przed konkursem czterech skoczni. To trudny konkurs, taki elitarny, ważny, ale te dwa skoki dalekie, chociaż na pochwałę zasługuje to, że widzisz błędy.
Dokładnie, no <laughs> moja forma jeszcze nie jest taka super stabilna i nie jest taka na takim najwyższym już światowym poziomie, ale jest dobra i pomalutku to wszystko wraca do normy, pomalutku te skoki są coraz lepsze, ja się z nich cieszę i to jest chyba najważniejsze.
Teraz ogłoszenie oficjalne kadry na konkurs czterech skoczni. Jaki masz cel przed tak wielkim konkursem? Na pewno też podświadomie podglądasz tych znakomitych skoczków.
Znaczy cele swoje mam, ale ja tutaj ich nie będę ujawniał, bo też <laughs> one są bardziej dla mnie. Na pewno cieszyć się będę z każdego wyniku po moich dobrych skokach. Sądzę, że stać mnie naprawdę na bardzo wysokie miejsca i ja będę się starał, żeby po prostu, żeby dobrze skakać.
No to czekamy na super wieści z turnieju czterech skoczni, z następnych zawodów Pucharu Świata, w których będziesz startował. Oby to były tak długie skoki jak dzisiaj.
Klasyfikacja dzisiejszych zawodów. Kamil Stoch 265,4 punktu. Na drugim miejscu Klemens Klimek Murańka 251,8. 13-letni skoczek, który już ma dwa medale Mistrzostw Polski w gronie seniorów. Na miejscu trzecim Krzysztof Miętus, na czwartym Maciej Kot i na miejscu piątym Stefan Hulan.